Jest jakiś szybki zapis? Ustawienia, gra, sterowanie. Nie, nie ma szybkiego zapisu. Najgorzej. No i konia zabili, no. Ja go w dół, a ten se i haha robi. No i zabili znowu konia, no.
Look, if there was a lowborn guy named Guy, and he would be the toughest medieval motherfucker, making trouble with his homie buddy, would you want to hear his story? Or just kick some ass, yo? His head is bald, eyes are red, and he's always staring so cold. And for a pouch of coins, he chose to sell his very heart of gold. He never speaks a lot to others, always weighing his words, and he doesn't give a sheet. He's quick to kick you to the but a lowborn making his own presence, but it might go unpleasant, so watch for his very presence.
Ta krowa... Co?
Make haste, my friends. Better give him a quest. He's a rustler, that's a fact.
Tam się ktoś w asasyna bawił.
His best.
Nie wyszło. Okej. Chyba wszyscy za mocno zabalowali. No dobra. No mam nadzieję, że nie jest za głośno. Zawsze się boję w takich gierkach, czy nie będzie za głośno. Jeżeli tak patrzę sobie na dźwięk, to troszeczkę może tutaj zmniejszmy. I tutaj. Zobaczymy. Może będzie ok. Co my tu mamy? Buteleczka. <laughs> Okej. A kurde. Trzeba ogarnąć system walki.
A, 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 a. Dobra, dawaj go. A, wo, wo, wo. Nie. Kurde, stamina tutaj jest jeszcze. Ciśnij prawy na chwilę przed atakiem, aby sparować cios. Okej. Nie, leż. Ła. Dobra, leżącego się nie bije. To zasada najważniejsza. Dawaj. Weź to. Oj, za jeszcze ciebie na ten dach wrzucę. Dołączysz do krówki. O, nie trafiłem. O. Spotkanie z szefem, tak? Mogę biegać, okej. Zdrowia. Siemanko, paniku. Drogi. O! Co to za deski? Co to za deski? Mam kijek. Dobra. Idziemy na spotkanie z szefem. Ja! Mogę kogoś przejechać? Kurde. A! A nie! A nie! Policja mnie goni na koniu. <laughs> Najgorzej. Co ja mam zrobić? On ma szybszego konia ode mnie chyba. No kurde, dopiero do miasta wszedłem, no. Jak mam go zgubić? A nie, jeszcze się blokuje. No nie zgubię go tak. Raz. No nie, no goni mnie cały czas, no. Nie zatrzymam się. O nie! Fuck. Może się uda.
Goni mnie? Ja chyba zgubiłem go, ale ja. Co to jest? Kurczaczek. Mniam. Dobra, idziemy na spotkanie z szefem. Spróbujmy nikogo nie przejechać. Nie wiem, czy ja tutaj mam jakieś takie gwiazdki, czy coś jak w G T A. Czy mnie ktoś goni, czy nie. Już list gończy za mną wysłali. Kurde, nawet znak stop mają już. Dobra. No policja mnie goniła, no. No właśnie. <laughs> Przemaluj konia. Kopytka mu mogę pomalować. Dobra, co to jest? To jakieś żarcie? Tak. A, to już w sumie miałem życie pełne, to tak. Dobra. Do tyłu kuń, dawaj wsteczny i jedziemy. Próbujmy nie przejechać nikogo. O, tam ty, jakieś kop-, kopytko jest. Co to? Nie możesz... A, już. Co to jest? Punkt umiejętności. Uuu. Okej. Okay. Którędy do tej karczmy? Prowadź mnie. Kurde, wyprzedzamy. O nie! Znowu stukłem kogoś. A, nikt nie widział. Którędy do tej gospody? Kamienie mi na drodze postawili. Drogi śledzie. O! To co jest? Prezencik. Pff. Już nie. O nie! O, o nie! <laughs> O, nie tego konia! <laughs> Nie tego konia wziąłeś. Nie, jeszcze mi koń zrzucił. Tam mieczyk jest. Dajcie mi ten mieczyk.
The jail's waiting for you. Stop!
O nie, staminy nie mam. Fuck. Nie wyszło. Do którego momentu mnie cofnie? Nie.
Co to jest? Wyścigi konne. Ech. Kurde, konia mi zabrali. Ale sobie pożyczymy od kogoś. Konia potrzebuję. Nie chcę karocy. Kurde, konia mi ukradli jeszcze, no co za chamy. Nie, jeszcze staminy nie mam. Ale nie, to nie prowadzi mnie do konia. Gdzie on mnie idzie? Gdzie on mi każe iść? Ty, daj konia. Pożycz konia. Pożycz konia, ty. Nikt nie widział, nikt nie słyszał. Dobra. A, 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 a. Kurde, płotki rozwalam. To nie ja, to koń. Ups. Co ja tu mam robić? O nie, cofnął mnie na sam początek i teraz mam się spotykać z szefem. O nie, najgorzej, nie zapisałem sobie gierki. No nie. Jest jakiś szybki zapis? Ustawienia, gra, sterowanie. Szybki zapis. Szybkie wczytanie, F dziewięć. A gdzie jest szybki zapis? Nie, nie ma szybkiego zapisu. Najgorzej. No dobra. Z drogi śledzie, borsuk na koniu jedzie. Tu i tu. O. A tu sobie przewiniemy. I teraz tędy, tędy. To nie ja. O nie, gonią mnie! O nie! Ty, idź mi stąd. No kurde, będą mnie teraz gonić jeszcze. On jest szybszy ode mnie, jakim cudem? Padaj do wody. Wow!
Teraz go zgubimy. Ajdź! Konia mi zdechniesz zaraz. No nie, koń mój teraz kulawy jest. No nie, konia mi spowolnił. A już mnie nie gonią? Ten co tam robi? Dobra. Kurde, konia mi jeszcze wzięli. Zabili. Jeszcze opluł mnie. Co za dziad. Się kurde zmęczyłem jeszcze. Konia pożyczę. O kurde, to jakiś szybki kuń jest. Koń Lamborghini chyba. Drogi śledzie. Dobra, ja sobie tu zejdę trochę na bok. Kurde, mnie zaraz tutaj znowu przyblokuje. Więc może zapiszę gierkę. Yy, zapisz, zapisz, zapisz. Nie ma zapisu? Ale jak to? Kurde, nie ma, żeby zapisać grę. To jak? Jak ja mam grać? Halo? Bez zapisywania gry? Przecież to jest niemożliwe. No ale no, to, to się nie da, no. Kurde. No. Konia zaraz zabiją, no.
Take you sweat from about. Take that, weasel ass punk.
No i konia zabili, no.
Dale's waiting for you.
Ale to kurde, jak kliknę F dziewięć, to mnie znowu cofnie do tego. No, no start. No nie. Kurde, jak ja to mam zrobić? Żeby chociaż zapisy lepiej działały w tej grze, albo żeby można było w ogóle zapisać tą grę, to, to byłoby dobre. Jak ja pierwszej misji nie mogę przejść, halo.
Ja tam będę musiał zamiast w górę, to w dół spróbuję pojechać. Tak żeby gościu mnie nie mógł zrzucić konia. Okej. Mam plan ogólnie, jak to zrobić. Kurde, jak ja tam za zajazd koni zrobię. Dobra. Mam plan. Pojedziemy w dół. Ale tylko ten koń nie chce działać, no. Ja go w dół, a ten se i haha robi. No i... Halo. No konia za zabiją. No fajnie byłoby, gdyby ta gra w ogóle pozwoliła mi wyjechać tym koniem. No i zabili znowu konia, no. I no nie da się, bo gościu mnie zaraz bierze i, i ściąga z niego, a koń nie chce w ogóle ruszyć. O co chodzi w tej grze? Dobra, jeszcze raz. No chciałem jechać w dół, to on stał w miejscu. Ogarnijmy przez to, że to jest jeszcze early access i, i, i... No kurde, no pierwsza misja, no ile razy beta testerzy musieli to grać? Jakiś chyba ułomny jestem. Mi nie wychodzi to. Dobra, dawaj. Jecha. Drogi. A w sumie gdybym tak konia postawił, o tak, żeby tego przyblokować. Nie wiem, na ile to się uda, ale... O, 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 o! Jest progres.
Dobra, jest dobrze. No i tak to się robi. No i elegancko. Tak jak koniokradem jestem, no. No i elegancko.